Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Czasy, gdy wyświetlacze siedmiosegmentowe potrzebowały co najmniej kilkadziesiąt miliwatów mocy, minęły. Dzisiejsze wyświetlacze zadowalają się często ułamkiem miliampera. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, powróćmy do szkicu gotowego już budzika, którego nie zdążyłem omówić w poprzednim filmie. Nieco w skrócie zwracając uwagę na nowości, bo wiele elementów omówiłem już wcześniej i zapraszam tam, by poznać szczegóły. A więc w deklaracjach przybyło nam teraz dużo zmiennych, w szczególności flag, czyli bitów, które pośredniczą między przerwaniami a pętlą główną, zezwalając na przykład na emitowanie pisków alarmu. Rozbudowałem także tablicę o kilka literek do wyświetlania wspomnianych komunikatów. Zanim wejdziemy w główną pętlę, trzeba przejść przez nieskończoną pętlę pikania, kiedy to na wyświetlaczu będą tkwić kreski. One pojawią się dlatego, że na wstępie w deklaracjach bufora cyfr umieściłem adres jedenastej pozycji tablicy, a tam właśnie siedzą owe kreski. Jedyną możliwością opuszczenia tej pętli jest wciśnięcie przycisku minus. Główna pętla składa się z bloków edycji czasu, alarmu, deaktywacji alarmu i obsługi budzenia. W pierwszym bloku mamy ową opóźnioną detekcję wciśnięcia przycisku minus. Wymaga się, by był trzymany przez dwie sekundy. Jeśli po tym czasie nadal będzie wciśnięty, przystąpimy do regulacji czasu. Zacząć trzeba będzie od ustawienia tak zwanej flagi edycji. Dzięki temu przerwania nie będą nam przeszkadzać, ładując na wyświetlacz zegarka, ani też sterować dwukropkiem. Następnie włączymy na stałe dwukropek, zapikamy, wyzerujemy licznik sekund i ramek, gdyby akurat edycja czasu miała miejsce w ostatnich sekundach minuty, co by nam dodało jedną bez wciskania klawiaturki. I zerujemy nową istotną zmienną o nazwie autokoniec. Jest ona zwiększana w przerwaniach co sekundę, podobnie jak sekundnik, i wykorzystujemy ją do zakończenia regulacji zarówno czasu, jak i alarmu. W jaki sposób?
Znany już proces zwiększania bądź zmniejszania czasu odbywa się w nieskończonej pętli i trwa, dopóki autokoniec nie osiągnie trzech sekund. Użyłem stałej, żeby sobie każdy mógł dobrać ten czas do własnych upodobań. Ale każdorazowe wciśnięcie klawiatury już w podprogramie zeruje tę wartość. Dopiero gdy nie udamy się tam przez trzy kolejne sekundy, warunek pętli ustawiania czasu nie spełni się i opuścimy ją. Na końcu pikamy, znowu zerujemy sekundy ramki i opuszczamy ten blok. Regulacja alarmu jest podobna, z tym, że nie ma tutaj opóźnień na samym początku. Jest za to coś innego, flaga przełącznika trybu alarmu. Jeśli jest ustawiona, przycisk plus włączy budzenie i pozwoli zmienić jego czas. Jeśli będzie wyzerowana, przycisk ten wyłączy funkcję budzenia bez jakichkolwiek regulacji. To jest właśnie ów patent z podwójną funkcjonalnością przycisku plus i mówię na to efekt długopisu, bo działa jak pstryczek w długopisie, raz wysuwający wkład, a raz go chowający. Oczywiście na końcu każdej z procedur należy tę flagę odwrócić. Dodatkowym elementem obu procedur jest wyświetlenie komunikatu przez sekundę na samym końcu, tuż przed wyjściem z nich. Jak widać, procedura wyłączenia budzika pozbawiona jest wszystkich elementów związanych z nastawianiem czasu, bo nic się tu nie nastawia. W końcu obsługa alarmu, to znaczy budzenia, włącza się z chwilą, gdy przerwania wystawią flagę zrównania czasu zegara z czasem alarmu, o ile tylko flaga aktywności alarmu, czyli dioda świecąca, zezwala na to. Tutaj pozostaniemy do chwili dłuższego wciśnięcia przycisku plus. Gdy się to stanie, trzeba będzie jeszcze pamiętać o wyzerowaniu flagi, bo przerwania o to nie dbają. Same przerwania pracują podobnie jak poprzednio, z tym, że dopisałem tu pułapki na aktywność trybu edycji. Wówczas nie będzie pracować dwukropek, ani nie będzie się pojawiał zegar. O procedurach edycji wartości już mówiłem, skróciły się znacznie, bo bazują na bajtach zawierających pełne wartości minut i godzin. Skomplikowało to jednak procedury wyciągania kształtów znaków z tablicy grafik. Pozostałe podprogramy są po prostu elementami występującymi więcej niż raz w różnych miejscach szkicu. Obniża to nieco czytelność, wszak trzeba skakać po całym programie, odnajdując elementy układanki, ale oszczędza bajtów. Budzik pracuje idealnie i właściwie można go używać już bez żadnych zmian. Ale to nie koniec.
My, elektronicy, najbardziej lubimy bajery, a w mikroelektronice, gdzie podstawę urządzeń stanowią mikrokontrolery, bajery nie kosztują nic poza dodatkową pracą nad programem. I coś takiego spróbujemy sobie teraz wdrożyć. Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię tych mrugających dwukropków. Byłoby ładniej, gdyby rozjarzały się jakoś płynnie. Dlatego, jak mówiłem na początku, dwukropek podłączyłem do pinu wspierającego P W M, czyli możliwość ustalania zmiennego przebiegu, dającego zmienną jasność diody. Zróbmy z niego pożytek. W pierwszej wersji prościutko. Fragment odpowiedzialny za mruganie dwukropka zamienimy wysyłaniem tam wartości P W M, którą uzyskamy z podzielenia przez dwa licznika przerwań. Dzielimy, bo ten sięga czterystu, a P W M oferuje zakres ośmiobitowy. I to wszystko. Działa to nieco ładniej od dwukropka migającego, ale trochę zbyt szybko, no i tylko w jedną stronę. Skomplikujmy tę procedurę. Równolegle z licznikiem przerwań będziemy teraz zwiększać bądź zmniejszać zmienną o nazwie animacja. Ustawimy pułapkę na tysiąc dwadzieścia trzy. Gdy tam dojdziemy, przestawimy flagę kierunku zliczania i odtąd będziemy zmniejszać ową wartość do zera, by znowu ją zwiększać. Ja na to mówię wahadełko, bo procedura ta daje nam nieskończone wahania wartości między skrajnymi, raz do góry, raz na dół. Dlaczego akurat tysiąc dwadzieścia trzy? Bo ładnie się to dzieli na przedział od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, a jednocześnie tysiąc dwadzieścia trzy razy dwie i pół milisekundy daje ponad dwie i pół sekundy rozjaśniania i tyleż ściemniania. Tak pulsująca dioda dwukropka wygląda dostojnie i nie denerwuje, zwłaszcza nocą. Współczynnik podziału, jak i przesunięcie pozwolą nam osłabić amplitudę pulsów w razie potrzeby. Takich ubogaceń animacjami, piskami i różnymi dziwactwami możemy zrobić więcej, jednak należy zachować umiar, by nie przedobrzyć zarówno estetycznie, jak i skomplikowaniem programu, który przez użycie wieloznaczności działania klawiatury i tak już jest dość nieczytelny. W międzyczasie przyszła paczka, w której znalazłem najświeższe cuda współczesnej optoelektroniki. Więc na chwilę opuśćmy płytkę i udajmy się na badania.
Wyświetlacze elektroluminescencyjne są na swój sposób magiczne. W większości wypadków świecą w bardzo wąskim zakresie widma i stąd się pewno owa magia bierze. Jest to raczej niespotykane w przyrodzie źródło światła. Jest w tym także pewna pułapka. Z jednej strony niektóre kolory dadzą dużo silniejsze światło, z drugiej inne znowu mimo sporej jasności będą mniej czytelne. Tak uwielbiane przez tandetę ostatnich lat niebieskie ledy w praktyce bywają najgorszym wyborem. O ile jeszcze jako wskaźniki stanu dają sobie radę, zwykle jednak oślepiając. Jako cyferki nie są zbyt dobrym rozwiązaniem, ponieważ najszybciej będą tracić na czytelności. Nasze oczy w tym zakresie widma mają po prostu kiepską rozdzielczość. Znowu zielone wyświetlacze i zielono-żółte będą nam się wydawać bardzo jasne, podobnie jak niebieskie, ale dodatkowo już wyraźne. Kto jednak ma budzik z zielonymi cyferkami obok łóżka, często go obraca, bo takie światło w nocy jest zbyt mocne. Cyfry pomarańczowe są świetnym kompromisem. Nie są już tak efektowne pod względem jasności, ale nadal świecą mocno. Natomiast są czytelne i przyjemne w odbiorze. Do zegara nocnego jednak najlepiej będą się nadawać wyświetlacze czerwone. Przy czym mamy tutaj czerwień, że tak powiem, płytszą, jaśniejszą i głęboką, która gościła w kalkulatorach lat siedemdziesiątych, jednak ciemniejszą i nieco mniej czytelną. Ta jednak zupełnie nie razi i najlepiej nadaje się do budzików. Jaśniejsza również jest w porządku pod względem nocnej tolerancji, a nie wymaga tak dużego prądu, co ma znaczenie przy zasilaniu urządzenia z akumulatora. Wyświetlacze, które do mnie przyjechały, należą do najjaśniejszych na rynku w najbardziej typowym standardzie pięćdziesięciu sześciu setnych cala. I muszę przyznać, że parametry szokują. O ile pomarańczowe potrzebują połowy miliampera do zadowalającego świecenia w warunkach zacienionego pomieszczenia, czerwone zadowoliły się połową tej wartości. Niebieskim i zielonym w zupełności wystarcza sto mikroamperów na segment. A to oznacza konieczność użycia dwudziestokiloohmowego rezystora przy świeceniu statecznym albo czterokrotnie niższej wartości dla multiplexu, jak w naszym przykładzie. Gdzie te czasy, gdy ładowano stuohmowe rezystory i modlono się, by multiplex się nie zaciął?
A jak to wszystko wygląda w dokumentacji? Czerwone wyświetlacze z tych mniej głębokich oferują sześćdziesiąt milikandeli i tylko dlatego nie wydają się nam tak jasne, bo czerwień nie jest tak odbierana przez człowieka. Te, jak i cała reszta, dopuszcza dwadzieścia miliamperów ciągłego prądu, ale przy połowie miliampera jest już wystarczająco jasno, a przy ćwierci jasno w warunkach wieczorno-nocnych. Odmiana głęboko czerwona ma przesunięte widmo o dwadzieścia nanometrów w stronę skraju pasma i wygląda tajemniczo. Jednak o wiele ciemniej, raz, że emituje jedną szóstą poprzedniej jasności bezwzględnej, dwa, głębsza czerwień w oczach człowieka świeci słabiej. Niewątpliwie jednak takie wyświetlacze są bardzo ładne, czego na filmie nie da się oddać. Pomarańczowe cyferki są podobne do czerwonych, płytkich, natomiast zielone biją wszelkie rekordy. dwieście pięćdziesiąt milikandeli w paśmie o największej czułości ludzkiego oka. To oznacza, że możemy zejść z prądem do stu mikroamperów, a nadal jasność będzie przyzwoita. Wyświetlacze takie umożliwiają budowanie urządzeń pracujących z akumulatora, dając początek nowej ery niezależnych gadżetów ze świecącymi cyframi, których nie trzeba odstawiać do ładowarki co dzień czy nawet raz na tydzień. Ale by coś takiego zbudować z Arduino, potrzeba nieco zabiegów. Będziemy się tym zajmować w kolejnych filmach. Ale nie tylko tym, bo nie wspomnieliśmy dotąd nic na temat dokładności takich budzików i sposobów walki z urządzeniami pracującymi jak tak zwany ruski zegarek. A w paczce znajdowało się coś ciekawego.